Drop it. Yeah.
Siemanko, jestem Eron i witam was w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku zagrajmy w Def Jam Fight for New York. Zapraszam. No dobra, tutaj mamy parę walk. Tutaj mamy, co, co my tu mamy? Exhibita. Nie. Nóż bite, no. Nine. Y, Warren. Warren G. No to dobra. Dajemy go. Bo co? Bo czemu nie? Dobra, napierdzielamy. Jeden na jednego. To manda łysego? Chyba tak to nie brzmi. Dobra, dajesz Warrenek. Tak patrzyłem na poprzednie nagrywanie. Cholernie na narzeka na te loadingi długie.
All right, there's a series of rounds to take care.
Hope you like ain't no love for you out west, punk.
Hey, let's bring the action tonight, y'all.
Let's
Powinien mieć na to, tak szczerze, wyjebane na te loadingi, ale dobra. Narzekać. Tylko narzekać. Dobra. Tutaj, że mnie tutaj nieźle kontruje. Spróbuję mu jakoś pokrzyżować plany. Fuck you.
Are we gonna see something?
Cyk, cyk. Fuck.
That was massive.
No dobra. O, Warren. Ty, ty kutwo.
That's it. That's it. Show us something.
Dobra, Warren. Dlaczego musisz być taki zły, co? Daj się po prostu złapać. Dobra, będę, będę musiał po prostu tylko uderzeniami go atakować. No ale to też nie działa.
you done.
A! No i go nie trafiłem.
Oh, yeah. That was huge.
No fuck.
Nice.
Niech cię szlag.
One step ahead.
No nie! Ale mi słabo idzie. Miałem trochę przerwę od nagrywania.
Okay. I see what he's thinking. That was retarded.
Dobra. <clears throat> Teraz go spróbujemy porządnie obić.
What you got next?
Revenge, dziwko.
Now you ready to start something.
Dobra. Jakoś się udało, ale coś słabo to widzę. Dobra. Mamy magiczne ataki. Magiczne. Zbroja plus...
Now.
Zbroja plus cztery. Dobra. Koniec tych R P G-owych tych elementów. Czas go rozwalić.
Fuck you. Teraz patrzcie na to Królestwo Chrystusa. Teraz patrzcie. To jest epickie. Blazing. No dobra.
You just got owned, bitch.
No dobra. Kolejny we wyeksterminowany.
Hey, we gonna see the loser post up and come back later or what?
Go szybko chyba już nie zobaczymy. W takim solidnym kopie z powietrza. Dobra, dobra, koniec gadania, tylko więcej napierdalania. Jak to się mówi. O ile ktoś tak mówi. Może ja sobie to wymyśliłem. Na razie jest to drugie. Dobra. To kogo my tu mamy? Mamy tutaj Maka. Mak T. Dobra, nie, ja się doładuję, bo się... O, kurde, wyszłem. Bo mi coś tak kijowo szło. Dobra.
Welcome back.
Siema Rollins. E, dobra.
No pain, no gain.
Mhm. Dobra, mamy tutaj tylko raz w nogę możemy i wszystko wydamy. To niech będzie.
Now you're ready to bust some heads.
Dobra, Mak, chodź. Mak ten pewnie ta dziesiątka, te zero pewnie wskazuje na jego okrągłą mordę. Tak to stwierdzam.
Keep a close eye on your card.
You can't. Yeah, here we go. Time for me to do my thing, homie.
Woo, this gonna be a good one.
Dobra. O, fuck! Nie no, co ja będę przeżywał przecież. Tylko raz walnął.
Oh, shit, that was nasty.
Dobra, jebłem go. Widać, że se, że se chłopak nie radzi. O, mamy tutaj łom. Chyba se go weźmiemy zaraz. O, widać, że cienki bolek z niego. Jeśli chodzi o wytrzymałość. No.
The fight's about to change now.
Later, chump.
Dobra, rozpierdzieliśmy go. Ja chciałem zrobić Blazina tak przypadkowo go pieprzłem.
While you down there, how about you?
Dobra, nieważne.
All right, that's done. Who's up next?
Dobra. Zwycięstwo. Zwycięstwo. Dosyć banalne. Ale nie przejmuj, nie przejmujmy się tym. Cioty, to, cioty zawsze będą ciotami. Może bez przesady, ale dobra. Cioty oczywiście w grze. Dobra. Wiecie co? Przebierzemy się.
What's up, dog? What's cracking?
Wiecie dlaczego? Bo mogę. Dobra. Co my tu mamy? Zobaczymy, co możemy tutaj kupić teraz. No, dosyć dużo. To dobra, co my tu mamy?
Now that's big dog style right there.
Albo coś może innego. Coś w tym stylu, ale inny ten. Inny format. Prosiłbym o A cztery. <laughs> Dobra.
Yo, everybody's got their own style.
Um, słodkie. Ale seksowne bym powiedział. Ale zobaczymy sobie coś innego. No gdzie to jest? Gdzie to było? Dobra, to się zaraz ukaże przed moimi oczyma. No dobra, zobaczymy, jak to wygląda, ale nie.
Hey, yo, that's a good look.
Bierę sobie tamto. Tamto, co mi się spodobało. To jest chyba to.
Yo, that's a fresh look.
Tak, zgadłem. Dobra. Bierzemy to, rozpięte.
Ooh, boy. Yo, I'll tell you, that is sweet.
Bo lubimy być rozpięci. Dobra. <clears throat>
All right, then thread's looking tight on you, player.
Obcisłe? Nie, nie obcisłe. Wygląda trochę jak debil w tych obcisłych. Tak trochę dziwnie. Dobra.
Not bad, I ain't mad at that.
A jak to wygląda? Bym na przykład dał takie? Nie. Dobra, będziemy się teraz pieprzyć z ubraniem. Ale...
Yo, seems like everybody wants one of these.
Ale ja gram. Ja mam swoje warunki, a wy macie oglądać. Jeśli o, o ile oglądacie. <laughs> O ile już nie wyłączyliście filmiku. Dobra.
Yo, that right there, that's sick as all hell.
Co my tu mamy? Teraz buty. Jakieś, jakieś księż, księżniczkowe pantofelki.
Yo, that looks tight on you. Yo, that's a nice choice right there.
Dobra, be, bez tych żartów głupich. Dobra. Ym, teraz okulary.
Yo, this is one of my best sellers.
No, no, no. Jest nawet spoko.
Hey, yo, nice choice.
No to dobra. Nie, nie zmieniam. Jest nawet, nawet wspaniale. Jest cudownie wręcz. Dobra. Dobra, nie no, fryzury nie będziemy sobie zmieniać. To co? A doładujemy się, bo Bo za łatwe walki to nie będą teraz. Teraz.
Welcome back. It's time to put in some work.
A mam tak tylko... Dobra. Tyle.
What do you want to build up?
Mniej, więcej. Dobra. Wszyscy na wszystkich. Mam tutaj całkiem dobrych tych pierdalaków. Tak się wyrażę. Mamy tego Lil Flipa, mamy Manego i mamy Pokers. Dawajcie, dawajcie.
Hey, man, we got the good shit up in here.
You in some serious trouble now.
I hope you...
Let's. I'm gonna take your life and I bet you see a triple.
Get ready for action.
Dobra, chodź cipeczko. <clears throat> A leży jak długi. A! Już tak myślałem, że tak długo nie, nie będzie się dało sponiewierać. Albo je, to było mocarne.
There we go.
Tyle życia.
That's it.
Można powiedzieć, że nawet, nawet jest ciotem. Dobra. To normalnie patrzcie, jak go niszczę. Normalnie piękno walki.
Now you're getting it.
Dobra, łamiemy tutaj Manego. Łamiemy go. Dobra.
Start the show. All right.
No dobra. Próbujemy, będziemy próbować kogoś złapać, ale kuźwa. A, fuck!
I
Wszystko nie po mojej myśli. A no dobra. A to nie zmienia faktu, że tu nie rozrabiam za bardzo.
had your chance to pull it off.
Dobra. A fuck, mi to już przeszło, zapomniałem. O. Fuck. Fuck, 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 odwrócili się przeciwko mnie. Co będziemy? Jestem waszym mistrzem, nie rozumiecie tego? O dobra. Mamy tutaj Królestwo Chrystusa. Cudowne rzeczy się dzieją.
That was hot.
Jep, jep. Że tak sobie pozwolę go sponiewierać.
All right, you're ready to get this going. Come on.
No dobra, come on.
Good to go.
Może zatańczymy, co? Może wolisz breakdance, czy może... Może dostanie... No, może porządne, solidne dostawanie w pierdol to jest dobry taniec. Many.
This is going to gain some respect.
Many. O fuck, nie ten. A dobra. To też solidnie dostanie.
That was massive.
Ale nie tak, jakbym chciał.
Tak? O, to, to by, to, to by zabolało, jakby mnie trafił. Auć. Dobra, za kogo ty się uważasz, że co? Że jesteś fajny niby? Auć. O, chodź, chodź, chodź. Dobra. O, widać, że chyba, chyba już wiem, jak go wykończymy. No, ho, ho, chodź. Zatańczymy. Albo, albo ty zatańczysz ze mną, albo ja z tobą. <laughs> Dziwne to było.
Time to bust your ass.
Dobra, chodź. O, dobra, trafiłem go. Trochę to już trwa, bo się z nim pierdzielę, że tak powiem. Ale przeciwnik też nie jest łatwy.
This will hurt.
No, no, ono.
Yes.
O, dobra. Odsunę się od tych trucheł, bo mi przeszkadzają. Fuck! Jakbym... Teraz go spróbuję złapać. <laughs> To jest zła taktyka. Dobra, przez... Broni się, widać, że defensywę, ale gówno mu to da, bo tak czy siak w końcu. No. Ach. Trochę już mnie zaczyna denerwować, tak szczerze mówiąc. Jeszcze raz mnie odepchnie, to się wkurzę, dobra. Dobra, nie. To jest bez sensu. Chodźcie. No wy... Ty, ty dziwko, kurde.
No way. That felt good.
Pieprzony, kurde, wziął ten kij bilardowy.
No way.
Jeszcze mnie odepchnął.
Now you're ready to start something.
No, zobaczymy. Się spotkamy na ciemnej uliczce po tym, po tej walce. O ile ją teraz wygram, bo przez to pierdzielenie się przegram.
Let's see.
Fuck! No i po co ja się pierdzieliłem? No, lepiej Erron, kurde, tego. Po, pobawić się przeciwnikiem, będzie fajnie, dużo zabawy przyniesie.
Good to change things.
Dupa. Fuck!
Yes, man. Someone's about to get hit now.
Moran. Fuck! Nie!
Somebody's not thinking.
Dobra. Dobra. Yes! Już myślałem, że to przegram.
Time to take notice.
Chujowo.
You got no skill.
Dobra.
Winner takes all of that one.
Spoczko. Wręcz seksownie. Jeszcze znowu tak wspomnę. Dobra. Fajniutko.
Dobra. Co my tu mamy? Walka z Exhibitem, ale to może bardzo długo potrwać. No teraz nie wiem, czy zakończę odcinek, czy, czy właściwie zawalczyć. Mam już piętnaście minut.
Hey, how's it going? What do you want to build up?
Dobra. Pomyślimy nad podładowaniem się. A, a wiecie co?
Now you're ready to bust some heads.
W następnym odcinku sobie z-, zawalczymy z Exhibitem, bo to będzie ciężka walka, więc... Więc... Ja jestem Eleon i, i żegnam się z wami. I zapraszam do kolejnych odcinków serii Zagrajmy w Def Jam Fight for New York. Zapraszam!
Drop it. Yeah.